Nazywam się Dariusz Jemielniak. Jestem wiceprezesem Polskiej Akademii Nauk i profesorem Akademii Leona Koźmińskiego i chciałbym gorąco zaapelować do osób studiujących i pozostałych ludzi nauki. Chodźmy na wybory, ale przede wszystkim także przekonujmy do tego innych. Są tacy, którzy nas przekonują, że jeden głos nie ma znaczenia, albo że polityka to jest jedno wielkie bagno i nie warto się w tym babrać. No jasne, polityka to jest wielkie bagno, ale kurczę, czasem jest większe, czasem mniejsze. Jak nie pójdziemy na wybory, to de facto oddajemy głos na tych, którzy nam potem urządzą tutaj jesień średniowiecza. Dlatego bardzo was proszę, idźcie na wybory i zachęcajcie innych. Głosujcie zgodnie z głosem nauki. W ramach tego, którą partię wybierzecie, to już troszeczkę wtórne. Ale przede wszystkim widźmy się przy urnach. Jeśli się zgadzacie, wrzućcie proszę z hashtagiem głos nauki wasze wideo, wasze wpisy i widzimy się piętnastego października. Niech nauka ma głos.